Mini, mini.
Tutaj ten przód, czy bardziej dalej?
Jop. Przód. To nie ktoś może polecieć razu na środek.
Ale tu cieni.
Masno ni.
Cienini.
Mozambik, jo.
No nie, zabijam Tobiaszka. Go na Tobiaszka, do Tobiaszka.
Nie, ja mam tego Gibraltara.
Leży. Nie ten. A zabiłeś tego Gibraltara, czy jak?
Tak.
Okej.
Mozambik działa cuda, kurwa.
<laughs>
Magic of Mozambique, kurwa.
Zabiłeś tego oktankę? Tą oktankę, Jaczu?
Nie, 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 nie.
To ja nie wiem, gdzie ona jest teraz.
Zabiłem drugiego. Drugiego.
Jest, obok ciebie tam. Low, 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 straszne.
Dobra, leży. Leży, leży, leży.
Jeszcze Wrejka widziałem. Wrejka na mnie, Wrejka na mnie.
Jest chyba.
Leży, leży, jest zgonem.
Tak. Potrzebuję armorkę jakiegoś. Dobra, miał. Pięknie, chłopcy. Radarowcy.
Ja tak mówię, Tobiaszkowi trzeba pomóc, to nagle widzę jeb gościa z łapy.
Tak, kurwa. Są blisko gdzieś tutaj.
Ktoś obok mnie, tu, obok mnie, obok mnie.
Gdzie?
W tym budynku. Słyszę na 100%. Leży.
Przesuń się down. Na kopy go dawaj, o! No.
Ojejku. A ma ktoś jakiś biały armor chociaż? Fuck, nie ma.
Nie.
<laughs> Ale lepsze to, że Jasiu wrzuciły i skopa wywalił aż. Przynajmniej gdzieś.
No.
Za tym autkiem chyba białym.
Jest coś tam.
Leży. O, wchodzę body shield.
Jeszcze coś.
Ta, no bije, lecimy!
PPG.
Tu, na górze, przy tych trzech skrzynkach, chyba. Albo nie, jednak tutaj na blisko.
No, szukał.
No bo tak słyszałem na początku. Ten budynek, przynajmniej widać, widać, widać było.
Jest tu. Budynek.
Jest w budynku. Na piętrze, na piętrze.
Dostali. 68 jeden dostał.
Który to armor? Fuck me.
Jeden.
Na dole, na dole, na dole.
Jeden niebieski armor.
Leży twoje?
Jeden leży, jeden leży.
Leży.
Ktoś może mieć self-revive'a. Jeżeli to jeszcze ktoś kogoś walił.
Czuję chwilę. Leżą.
Teraz leży, no, nice.
Ale... Idziemy jak burza.
Holy shit.
Mieli jakieś lepsze armorki, czy...
Jeden tylko znalazłem i zabrałem. Tutaj macie shieldy. Nie będę podbierał wszystkich. Jest 301 też. Niebieski backpack.
Tam jeszcze jedna 301, jak ktoś chce.
Czy coś? A, mam fioletowego barrela, jeżeli ktoś ma ten, pompę. I 40 heavy. Strasznie mało light mam.
Heavy wezmę.
A gram na dwie light.
Też nie mam light nic.
O, tutaj było coś.
Light nie macie nic.
No, mam, mówię, dwie light, to jakbym ci dał, to bym był w dupie. To
Bo ja mam 80.
tak szybko zeszło. Z tej ziemi. Ja co chwilę, co zabijałem i na przykład ktoś ma tylko 20 ammo. Możemy chyba wyjść z tego.
Gry.
Z gry, okej, dobra. To ma tyle, siemanko.
Nie wiem, ten Hemlock nie jest taki...
No ja na początku będę do niego błędnie nastawiony przez to, że ten
Na przykład podoba mi się...
burst.
Gram teraz na przykład z celownikiem na 3. Na tym, na Hemlocku.
Mówię, tak
Ja o tym mówiłem od początku.
Ale ty to jesteś, wiesz.
Ale o czym mówisz?
<laughs>
Hemlock na celowniku X3 jest naprawdę spoko.
No.
Wszystkie semi-fire na 3 są spoko, ale jak już full auto, to nie podoba mi się w ogóle.
Shotgun ammo here. Good for the sure shot.
Przed chwilą mówiłeś, że potrzebujesz light, teraz nagle pingujesz lighty?
No bo wiesz, no trochę wziąłem też. Powiedzieli, że też nie masz.
Ja mogę wyrzucić 80.
Znaczy nie wiem, żeby się dzielić, ale... O, to weź od niego.
Pewnie masz 400 i nie masz, żeby się dzielić.
Nie, nie, nie. Mam 200, ale mam przecież R99. Więc to surr, nie masz.
No ja też. No jesteś kutas.
Nie jestem, mam dwie broni na light.
Czołg? Co?
Gdzie są ludzie?
Ja bym Skull Piercera przygarnął.
Co? Chyba nikt nie miał.
Light ammo here.
Heavy ten. Spawn poleciał ogólnie nasze W i biją się na bunkrze, czy coś w tym stylu.
O.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Nie mogę tego wziąć chyba? Ta, nie mogę. To przez tunel przejdźmy, przez tunel. Zobacz, czy coś tam nie będzie na blisko.
They usually carry rare platforms.
Ile macie w ogóle killi? Bo tak czułem, że tego więcej, bo ja mam patrzę tylko 4.
Jeden.
6.
A, to ja trzymam więcej, po prostu dlatego.
Ktoś czołka potrzebuje?
Nie.
Musieli się na bunkrze bić. Bo tu nawet... O, robocik gdzieś tu jest.
To jest robot.
Mam. Jezus, maja sniper stock, serio.
Jaki?
Fioletowe.
Fioletowy.
Check out this area.
Liczyłem na coś, co mi się przyda. Są przed nami!
Widzę to się.
Wejdź do bunkru, wejdź do bunkru. Zniknęła. Teraz wyszedł mi kolejny. Wrejka gdzieś uciekła w stronę N. W stronę N uciekła Wrejka.
O kurde. Trochę dostał.
Give me a sec.
Wrejka gdzieś musi tu być na blisko. Bo ona nie może uciec tak daleko na tym swoim kół. Wychodzi.
Gdzie?
Malo, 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 nice.
Dobrze.
Odkryj was, ale nie wypuszczam ich. Całych z nich wypuszczam. Najdami. Chyba wychodzi, jeden chyba wchodzi. Nie, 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 typie. Jeden leży? Ten chyba uciekł. Malo, malo, malo. Uuu, shit. Nice.
A oni dalej. Dobra, ten lepszy armor już.
Chyba Oktanka też miała fioletowy armor. Skull Piercer, jeżeli dalej go potrzebujesz.
Mam.
No.
Nie, był tylko jeden chyba, ten co tobie wziął.
To może. Tu jest niebieski, jeżeli nie masz niebieskiego.
Nie mam niebieskiego. A ty się wylecz.
Zaraz się leczę. Patrz teraz tylko jeszcze szybko. Ale nic coś takiego. Nawet zwraca się na ten.
Lecimy?
Nawet mówię o tym. Ale od góry, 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 góry.
O, na górze.
Zobacz, wycofaj się na chwilę i zamknij bunkier. Zamknij bunkier.
Nate?
To Scouty. To ja nawet nie chcę to.
Jakim cudem? Uwaga.
No nie można na to wejść nigdzie.
Ale dostaję. Wszedł na dół, na dół wszedł.
Wszedł! Jeden leży.
Leży.
Leżą, leżą, leżą. Nice! Ktokolwiek rzucił Arcstara, kocham cię.
Ja.
Cofam to. <laughs> Bo to wiesz, zaraz poleci za głęboko z tym tematem.
O, ammo. Za głęboko. To wziął niebie... Fioletowy.
Ja wziąłem i go wymieniłem. To wiesz, ma teraz pełny. Gdzieś tu jest fioletowy jeszcze na pewno, bo wymieniłem sobie.
Ja mam niepełne. No ja mam, tylko nie musiałem poleczyć.
To może ja nie miałem fioletowego w takim razie. Nie mam pojęcia.
Miałeś.
No właśnie, to gdzieś powinien być drugi fioletowy chyba. Nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, nie wiem. Dobra, tak, tylko wyjdźmy.
Dobra, idziemy?
No, ten przejdźmy w sumie. Zobaczmy, może z tej strony coś się tam pojawi po drodze. Potrzebujesz dalej tej light? A w sumie tam było, gość miał dużo, zostawiłem nawet, zapomniałem.
Nie, mam już jej od...
Próbuję znaleźć jakieś granaty jeszcze tutaj.
Ja jednego chyba wrzuciłem po drodze.
Ale nie ma.
W tej skrzynce pojedynczej takiej po drodze. Tylko chodź, bo znowu, żeby nie było, że złapię cię nagle w bunkrze, bo przyjdą kolejne sępy. Gówno.
Nie, kurwa, nie złapię, są za szybki.
Chwil.
Na ile oktanka na plecach. I'm fast as fuck, boy. Ej, ostatni skład. Lol.
No, dosłownie.
Nie ogarnąłem nawet tego.
Wyrzuciłem się w bok tym jumpadem, ale z tą pepegą, kurwa.
<laughs> I lecę! <laughs> Teraz będzie.
Jadę.
O, przeskoczyłem. Fuck. Trudno jest naprawdę stimingować, bo ja po prostu. Ewentualnie może chwilę po można skoczyć i wtedy też się zalicza. Tylko że dalej. No, musi być, skoro ja poleciałem tak daleko. Czyli slide i w momencie, kiedy ci wybije, trzymasz spację. To jakby się wybijesz od ziemi. Zapisano. Take notes. Na przykład, że tyle tych ziomeczków zabijaliśmy. Tyle dodatków do broni. Żaden nie miał magazynku nawet szarego. A przynajmniej nie zdążyłem go zobaczyć przed waszym jońkiem. Bo na R99 mam, ale na R4 nie mogę znaleźć.
Ja chyba gdzieś tam jeden niebieski wyrzucałem, bo podmieniałem fioletowy.
Ja też
No to już tam trudno.
Może to było chwilę wcześniej.
wydaje mi się, że brałem fioletowy.
To nie wiem, ja byłem, mówię, unlucky.
Paczuszka? Idziemy?
Właśnie patrzę na nią i tak szukam, czy w okolicy ktoś na nią też nie kampi.
O, ja tam idę, kurwa.
Ale ten brak wrejwki jest odczuwalny, że nie możemy usłyszeć tego przynajmniej. Tak chociaż ja czy zawsze mówi. Taką małpę robił. Ogólnie już miałem dwa pechowe jump pady. Po prawo! Biegną tu, tu, tu.
Na dół, na dół. 27.
Jeden ma fioletowy armor.
Jezus, zatrzęsło się, jak wylądował ten pakiecik. Rzucił nam ten Gibraltara. Kurczę, a kto rzucił jeszcze Bangalore?
Ja?
To mnie tym zabiłeś. Jestem teraz w dupie.
Masz smoki.
Ja w końcu nie wziąłem żadnego Feniksa. Ja jestem pepega.
Ich bangalorka teraz.
No super.
To ty.
Szybko lecę, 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 lecę.
Nie wiem, nie widzę.
Jeden z budynek cały czas ze snajpą.
Chodźmy, oni muszą do nas przyjść.
O, tak mówisz.
Nie wiem, czy jest sens znowu.
Czy teraz możemy ich trzymać, bo oni będą musieli biegać po górkę. Więc to jest zdecydowanie łatwiej dla nas.
36 mniej. Tu jest Gibraltar. Słyszę.
Poszedł do budynku, jest w budynku teraz. Tylko nie chcę im Mastiffa dać, bo to jest Mastiff. Jak oni wezmą Mastiffa i potem do nas podjadą, to...
To weź ty, Mastiffa.
Nie chcę Mastiffa. 100 damage'u dostał, ten, który strzelał ze snajpy z prawej strony. I...
Daj mi tego Mastiffa. Gdzie on jest? A, na dole.
No i za nim chowałem. No ej! Nic nie widzę. <laughs>
Leczą się do pełna.
Ta. Na budynku tu?
Nie mam żadnych smoków.
No sobie tutaj widziałem typa.
No i płaty ten czas.
Jeden z tyłu tutaj był. Wybiegła bangalorka, tutaj będzie. Ewentualnie tutaj wejdzie na górę. Weszła na górę.
Gdzie? Gdzie? Pinguj, pinguj. Gibraltar prawie zmeltowany.
Kogo wejść?
Janem jest jeszcze.
Wchodzę się, wchodzę się.
Tu jest, na mnie. Uciekł.
Nie widzę nawet na smokach. To szybkie leczenie na.
Tak.
Leży ten?
Dobra.
Mogę Lara została.
Jest tutaj u mnie!
Lecę, lecę.
Chodź tutaj.
Meltowana.
Stałem, chłopaki.
<laughs> Cześć, Aczu.
Miałem złoty.
Let's go, ale ten bunkier. No Tobiaszek MVP tam zrobił tym Arcstarem.
You are the Apex Champions.
Ideolo. No, powiem ci tak, czy jednak nie działa to, że na środku się ustawia gościu z największą ilością killi.
Au. No. Okej, byłem teraz na środku?
<laughs> No powiem ci tak, no tak.
Tak?
No,
A, to XD.
Mhm.
to ja byłem.
Ale zazwyczaj tak jest, że koleś z największą ilością killi jest na środku.
Damage del 404. Na kille not found. <laughs> Ja przez, że Gzyb się odmutował w trakcie, coś tam pobełkotał, ja nawet nie zrozumiałem jednego <laughs> słowa z tego, co powiedział.
Zapytałem się. Mieliście walkę.
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.